Dzisiaj na rynku polskim, jeżeli chodzi o przemysł, najwięcej zapytań klientów, jeśli chodzi o dekarbonizację, jest to dekarbonizacja produkcji pary. Głównym rozwiązaniem, które oferujemy i o które są zapytania i zainteresowania, jest to transformacja i użycie paliwa z biomasy oraz kotłów elektrycznych lub elektrodowych. Także biomasa do produkcji pary to jest to rozwiązanie, które najczęściej rynek, o który pyta i które oferujemy. Dalkia w Polsce to dwie linie biznesowe. Pierwsza to ciepłownictwo i jesteśmy obecni na Śląsku od wielu lat. Tutaj główny nasz kierunek rozwoju to jest dalsze zwiększanie zużycia metanu wraz ze współpracy z Polską Grupą Górniczą, czyli metan, który powstaje wraz z wydobyciem węgla kamiennego, transformujemy i zużywamy traktujemy to jako odpad i transformujemy na produkcję energii elektrycznej w skojarzeniu z ciepłem. I to jest ten kierunek. Mamy w trakcie, zakończyliśmy jedną inwestycję 3 megawatową, następne 3 megawaty mamy już w trakcie realizacji. Druga linia biznesowa no to jest oferta dla przemysłu i tutaj poprzez spółkę Dalkia Polska Solution, no to jest szeroka oferta, głównie tak jak wspomniałem wcześniej są to rozwiązania biomasy, jeśli chodzi o dekarbonizację pary technologicznej, ale także odzysk ciepła, efektywność energetyczna na zakładzie. No i szeroko chcemy i staramy się zainteresować rynek cyfryzacją produkcji i optymalizacją poprzez cyfryzację samych opomiarowań i modelowania nowych krzywych zużyć na zakładach. Bardzo, bardzo trudno odpowiedzieć. Nie chciałbym tutaj wyrastać na eksperta, natomiast w mojej ocenie to, co najbardziej przeszkadza biznesowi i co mógłbym zaliczyć i chciałbym zaliczyć jako opóźnienie, to jest wdrażanie regulacji europejskich. Jeżeli dzisiaj, i dużo się teraz mówi, oczekujemy nowelizacji ustawy OZE, prawa energetycznego wdrażającego głównie RED 2, to jest opóźnienie liczone w latach. Czyli jesteśmy w Unii Europejskiej, podlegamy pod te same regulacje i w przypadku, jeżeli rozwiązania na legislacyjne w kraju opóźniają się o te 2-3 lata, no to jest wprost przełożenie się na opóźnienie decyzji biznesowych bardzo często i planów inwestycyjnych wielu przedsiębiorstw.
Nie jedyny, ale uważam, że jeden z największych. Biznes, czy to regulowany, czy nieregulowany, głównie energetyka, podlega pod silne regulacje i legislacje. Tak zawsze było. Zawsze biznes wzywał do tego, żeby legislacja była jeszcze szybsza, najlepiej wskazywała kierunki i strategie. To, co się zmieniło w ostatnich latach, to duża praca przedsiębiorstw w trakcie nowelizacji, dyskusji, proponowania, czyli pracy nad samymi projektami. I to, co się niestety pojawia, to na ostatniej prostej, mówiąc szczerze, kilka dni przed już głosowaniami pojawiają się drastyczne zmiany, które nie do końca są zrozumiałe i rzeczywiście burzą zaufanie do legislatora.